Czy miewasz czasem kurcze mięśni? Skacze ci powieka i myślisz, że to z powodu braków magnezu? A może wciąż czujesz się przewlekle zmęczony i wydaje ci się, że jedyne, czego potrzebujesz, to odrobiny snu więcej lub też mocnej kawy, bo w pewnym wieku po prostu tak już jest, że jesteśmy bardziej zmęczeni. A może miewasz zaparcia, trudności z oddychaniem albo cierpisz na bezsenność. Jeśli choć jeden z punktów dotyczył Ciebie, to ten odcinek jest dla Ciebie. O ile wymienione przeze mnie objawy mogą mieć różne podłoże, o tyle mało znaną przyczyną wszystkich wyżej wymienionych może być niedobór potasu. Pamiętajmy, niedobór tego pierwiastka jest bardzo niebezpieczny dla zdrowia. Jego przedłużające się niskie stężenie we krwi może powodować niszczenie naszych mięśni i wiele innych poważnych komplikacji. Dlatego polecam posłuchać, jakie objawy naszego organizmu mogą świadczyć o niedoborach tego pierwiastka. A listę dzisiejszych objawów rozpoczniemy od przewlekłego zmęczenia. Kto z nas choć raz nie doświadczył tego stanu? Kiedy mówimy o przewlekłym zmęczeniu, to raczej myślimy o niedoborze magnezu, o depresji, o anemii, stresie, zaburzeniu snu czy też odwodnieniu. Śmiem nawet twierdzić, że nikt z Państwa nie wytypował potasu jako przyczynę silnego i przewlekłego zmęczenia. Ale to właśnie niedobór tego pierwiastka jest jedną z częstszych przyczyn przewlekłego zmęczenia. To zjawisko jest o tyle groźne, że niedobór potasu typowany jest jako ostatni w kolejce, jako potencjalna przyczyna tego stanu. Stąd też stan ten może trwać i trwać, niszcząc nasze zdrowie, zanim małe stężenie potasu zostanie wytypowane jako główny winowajca naszych objawów. A dlaczego niedobór potasu prowadzi do przewlekłego zmęczenia? Ponieważ gdy jego rezerwy się wyczerpują, nasze mięśnie słabną. Serce gubi rytm, a ciśnienie skacze niczym dziecko na ogrodowej trampolinie. Gdy dołożymy do tego problemy z oddychaniem, ciągłe parcie na pęcherz, zaburzenia trawienia, zawirowania w gospodarce hormonalnej, ale także węglowodanowej, to wszystko tworzy wtedy mieszankę wybuchową. Trudno się zatem dziwić, że pojawia się zmęczenie, a nawet gorzej, skrajne wyczerpanie. Oczywiście mówię o tym zjawisku dość ogólnikowo, ale robię to dlatego, że będę rozwijał te zagadnienia w kolejnych punktach. A kolejnym objawem, który może towarzyszyć brakom potasu w naszym ciele, jest osłabienie mięśni oraz ich niekontrolowane i bolesne kurcze. Czy kiedykolwiek doświadczyliście Państwo takiego nagłego ataku bólu oraz napięcia w łydce? Ja niestety miałem tę wątpliwą przyjemność i jestem pewien, że wtedy słyszeli mnie wszyscy domownicy.
Ważne, żeby mieli Państwo świadomość, że taki objaw nie musi mieć żadnego związku z niedoborem magnezu, jak się to powszechnie uważa, ale właśnie z niedoborem i nieodpowiednią podażą potasu. Ale jest coś jeszcze, o czym warto wspomnieć. Otóż duży, poważny niedobór potasu prowadzi do rabdomiolizy, czyli rozpadu tkanki mięśniowej, która objawia się bólem mięśni oraz ich przykurczem i obrzękami. Dawniej uważano, że tylko nadmiar potasu może wywoływać ten stan. Jednak, jak się okazuje, niedobór potasu może także powodować rozpad tkanki mięśniowej. Absolutnie nie należy bagatelizować takich symptomów, ponieważ może skończyć się to nawet ostrą niewydolnością nerek. Jak Państwo widzicie, potas to nie jest byle chłystek, to jest poważny, dostojny gość w garniturze, który ma naprawdę dużo do powiedzenia, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. A już na pewno ma wiele do powiedzenia, jeśli chodzi o funkcjonowanie naszego układu nerwowego. Jeśli odczuwacie Państwo drętwienie i mrowienie w nogach albo też w rękach, albo w dowolnej innej części ciała, nie musi być to wcale następstwem siedzenia w niewygodnej pozycji, a właśnie niedoboru potasu. Takie zjawisko określane jest mianem parestezji, które pojawiają się wskutek zaburzeń przewodzenia impulsów nerwowych. Jeśli nieprzyjemne drętwienie oraz mrowienie kończyn pojawia się u Państwa sporadycznie, to raczej nie ma większych powodów do obaw. Gorzej, jeśli odczuwacie je Państwo regularnie. Wtedy tym bardziej polecam udać się do lekarza, ponieważ może to świadczyć o poważnym stanie chorobowym, na przykład niedoborze potasu czy innej przewlekłej chorobie, na przykład cukrzycy. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do tematu mięśni, ponieważ nie miałem okazji wspomnieć o najważniejszym ze wszystkich mięśni w naszym ciele, czyli o naszym sercu. Jeśli macie Państwo wrażenie, że bije ono zbyt szybko lub też nierównomiernie, tak jakby chciało nam wypaść z klatki piersiowej i przy tym czujecie, że wraz z tym tak jakby oddech nie szedł w parze z naszym sercem, to również może mieć związek z niedoborem potasu. Jego rolą jako elektrolitu jest przesyłanie impulsów elektrycznych pomiędzy komórkami odpowiedzialnymi za pobudzenie mięśnia sercowego do skurczu. To oznacza, że właśnie od potasu zależy każde jego uderzenie. Aby jeszcze dokładniej Państwu pokazać, jak duża jest jego moc, to przytoczę wnioski badań, według których wyższe spożycie potasu w diecie zmniejsza ryzyko wystąpienia choroby wieńcowej oraz udaru mózgu oraz innych schorzeń układu sercowo-naczyniowego. A skoro mówimy o diecie, to o tym, w jakich produktach go szukać, opowiem Państwu nieco później, dlatego zachęcam, aby pozostać ze mną do samego końca. Być może powiecie Państwo, że doktor Skoczylas jest dzisiaj monotematyczny, ponieważ ciągle mówi o tych mięśniach.
Ale zaryzykuję i poświęcę im jeszcze jeden punkt. Istnieje bowiem związek między potasem a zaburzeniami oddychania, w który to proces zaangażowane są mięśnie. Jaka jest zależność pomiędzy jego niedoborem a zaburzeniami oddychania? Otóż proces oddychania wymaga zaangażowania licznych mięśni, m.in. przepony, aby umożliwić płucom wdychanie i wydychanie powietrza. Gdy stężenie potasu w ustroju jest zbyt niskie, wspomniane mięśnie, a co za tym idzie płuca, nie są w stanie prawidłowo wykonywać swojej pracy. Oczywiście konsekwencją tego są problemy z oddychaniem, które zauważa osoba z niedoborem tego pierwiastka. I aby uświadomić Państwu to, jak ogromny wpływ na proces oddychania ma potas, chciałbym uzmysłowić Państwu fakt, że jego poważne niedobory mogą prowadzić nawet do niewydolności oddechowej wymagającej użycia respiratora. Zatem jest to kolejny dowód na to, że potas to jeden z najważniejszych pierwiastków w naszym organizmie, a zaznaczę, że to jeszcze nie koniec moich wywodów na jego temat, bowiem jego niedobór może powodować szereg innych objawów i właśnie do kolejnego przechodzimy. Okazuje się, że niedobór potasu może prowadzić do rozwoju nadciśnienia tętniczego. Ale zanim opowiem o tym więcej, należą się dwa słowa wprowadzenia. Pamiętajmy, że potas ma ważnego partnera w naszym ciele, a jest nim sód. Te dwa pierwiastki wpływają na siebie wzajemnie, oczywiście na swoje stężenie. Jeśli jednego jest za dużo, niestety drugi na tym cierpi. I tym sprytnym sposobem przechodzimy do soli. Sól kuchenna jest źródłem sodu, czyli pierwiastka, który wypiera potas. A jak już wiemy, niedobór potasu powoduje rozwój nadciśnienia. Stąd też, podsumowując, zbyt duża podaż soli powoduje problemy z ciśnieniem krwi właśnie poprzez negatywny wpływ na poziom potasu. Ale za regulowaniem ciśnienia krwi stoją jeszcze inne mechanizmy, a w tym zdolność potasu do rozluźniania naczyń krwionośnych, poprawy tolerancji glukozy oraz zmniejszenia aktywności układu współczulnego, czyli tego, który odpowiada za pobudzenie naszego organizmu w sytuacjach stresowych. Ale żeby nie było, że jestem dzisiaj pesymistą, to podzielę się także dobrą wiadomością. A mianowicie taką, że zwiększenie ilości potasu w naszej diecie przynosi bardzo szybkie i dobre efekty w tym zakresie. A na niedoborze potasu niestety traci również nasz układ pokarmowy. I tutaj ponownie zero zaskoczenia, znowu na pierwszy plan wysuwają się mięśnie, a dokładniej mówiąc mięśnie gładkie zlokalizowane w naszym przewodzie pokarmowym.
Proszę się temu nie dziwić, że znów mówię o mięśniach, ale prawda jest taka, że bez nich trawienie pokarmów byłoby niemożliwe. Dlaczego? Bo to właśnie skurcze mięśni odpowiadają za mieszanie, rozdrabnianie i przesuwanie się treści pokarmowej w naszym brzuchu, począwszy od przełyku aż do mniej romantycznej części ciała na samym końcu. A co do tego wszystkiego ma potas? Jak już Państwo wiecie, to właśnie on pomaga przesyłać impulsy z mózgu do mięśni, więc gdy zaczyna go brakować, ich skurcze są słabsze. W konsekwencji treść pokarmowa przesuwa się wolniej niż powinna, a trzeba przyznać, że ma ona do pokonania całkiem długą i zawiłą trasę. To ślimacze tempo sprawia, że pojawiają się wzdęcia, zaparcia, ból brzucha oraz uciążliwe dolegliwości. Na niedomiar złego w wyniku niedoboru potasu może pojawić się również częstomocz. Stan ten ma związek z naszymi nerkami. Zbyt niskie stężenie potasu w organizmie upośledza ich zdolność do regulowania poziomu elektrolitów w naszej krwi oraz zagęszczenia moczu, co niestety nasila potrzebę jego częstszego oddawania. Temu objawowi może towarzyszyć również zwiększone pragnienie, chociaż jakby się tak dokładnie zastanowić, to słowo zwiększone chyba nie oddaje do końca istoty problemu. Raczej powiedziałbym, że w przypadku niedoborów potasu to pragnienie jest wręcz trudne do opanowania. I proszę teraz przez chwilę pomyśleć, czy objawy, o których wspomniałem, czyli wzmożone pragnienie i częstsze oddawanie moczu, z czymś jeszcze Państwu się kojarzą? Jeśli oglądaliście Państwo uważnie moje filmy o cukrzycy, zapewne dość szybko skojarzyliście, że są to symptomy typowe właśnie dla tej choroby. Dlatego w przypadku ich wystąpienia, prócz badania poziomu potasu, warto, ba, a nawet trzeba, dodatkowo zbadać poziom glukozy we krwi. A skoro wspomniałem o cukrzycy, to jeszcze raz się powtórzę, bo chcę, żebyście Państwo zapamiętali, że niedobór potasu może naprawdę nieźle namieszać w gospodarce węglowodanowej. W normalnych warunkach, jak na dobrego kumpla przystało, pierwiastek ten, można powiedzieć, wyciąga pomocną dłoń do insuliny i pomaga jej się wydostać w odpowiednich ilościach z komórek beta trzustki, czyli tych komórek, które produkują insulinę, żeby mogła robić to, co do niej należy, czyli trzymać w ryzach glukozę. Nie trudno się zatem domyślić, że gdy jest go zbyt mało, nie jest on w stanie robić tego efektywnie, nawet jeśli ma dobre chęci. W konsekwencji wydzielanie insuliny jest zaburzone, więc glukoza zbyt łatwo panoszy się w naszym organizmie, a stąd już bardzo krótka droga do pojawienia się nietolerancji glukozy. Sporo dzisiaj opowiadałem Państwu o wpływie potasu na nasze zdrowie fizyczne, więc to jest dobry moment, żeby omówić jego wpływ na nasze zdrowie psychiczne.
Niedobór tego pierwiastka może objawiać się uczuciem lęku oraz niepokoju oraz występowaniem stanów depresyjnych. W jednym z badań możemy na przykład przeczytać, że spożywanie pokarmów bogatych w sód i ubogich w potas przyczynia się do rozwoju objawów depresyjnych we wczesnym okresie dojrzewania. Tak naprawdę o korelacji pomiędzy deficytem potasu a depresją mógłbym mówić jeszcze naprawdę długo, wcale nie krócej niż o mięśniach czy też cukrzycy. Ale w kolejce czekają jeszcze inne zagadnienia, którym warto się przyjrzeć bliżej. Zresztą domyślam się, że już trochę się Państwo zniecierpliwiliście i chcecie usłyszeć tę zaskakującą informację. Nie trzymam Państwa dłużej w niepewności i powiem, że w medycynie znane są przypadki, w których niedobór potasu prowadzi do, uwaga, ostrej psychozy. Aby zrozumieli Państwo powagę sytuacji, to wyjaśnię, że psychoza to taki stan, w którym dochodzi do urojeń, omamów wzrokowych, słuchowych oraz czuciowych, a nawet utraty kontaktu z rzeczywistością. Żeby nie było, że podane przeze mnie informacje są wyssane z palca, przytoczę jeden z kilku przypadków klinicznych, w którym u młodej kobiety z atakiem ostrej psychozy objawy ustąpiły już po kilku godzinach od zastosowania chlorku potasu. Jako ciekawostkę dodam, że nie wystąpiły one ponownie w trakcie sześciomiesięcznej obserwacji. Mam nadzieję, że już Państwo rozumiecie, dlaczego dzisiaj wielokrotnie podkreślam, jak ogromną moc posiada potas i jak bardzo nasz organizm dostaje w kość przy jego niedoborach. I tym oto sposobem dotarliśmy do ostatniego punktu na naszej dzisiejszej liście, a mianowicie do problemów ze snem. Biorąc pod uwagę fakt, jak często poruszam ten temat, nie zdziwiłbym się, gdyby moi stali widzowie zaczęli zadawać sobie pytanie, co w obecnych czasach nie powoduje zaburzeń snu. No i niestety muszę Państwa zmartwić, ale do naszej obszernej listy przyczyn bezsenności trafia kolejna pozycja, czyli niedobór potasu. Ma to tak naprawdę związek ze wszystkim tym, o czym dzisiaj powiedziałem, czyli z uciążliwymi skurczami mięśni, kolejno z zaburzeniami rytmu serca, wzmożonym oddawaniem moczu w nocy, w tym przypadku wiadomo, w nocy chcemy spać. Kolejno dolegliwościami ze strony układu pokarmowego, kolejno ciśnieniem, oddychaniem oraz uczuciem lęku. A skoro wiemy już, jakie są objawy niedoboru potasu, to odpowiedzmy sobie na pytanie, jakie jest dzienne zapotrzebowanie na ten pierwiastek.
Według oficjalnych zaleceń powinniśmy spożywać go w ilości od 3,5 do 4,5 tysiąca miligramów na dobę, a więc całkiem sporo. Mówię tutaj o osobach dorosłych, ponieważ u dzieci poniżej 16 roku życia zapotrzebowanie jest mniejsze. Dla przykładu, sześciomiesięczne niemowlęta potrzebują zaledwie 400 mg potasu na dobę, podczas gdy u nastolatków w wieku od 10 do 12 lat optymalna ilość tego pierwiastka wzrasta już do 2400 mg na dobę. A jakie są przyczyny niedoboru tego pierwiastka? Ważne, aby mieli Państwo świadomość, że za niedoborem potasu nie stoi tylko nieodpowiednia dieta. W rzeczywistości przyczyn jego małego stężenia w naszym ciele jest naprawdę wiele. Należy do nich m.in. nadmierne pocenie się, kolejno choroby nerek, oparzenia skóry, niedobór magnezu, przyjmowanie leków moczopędnych i glikokortykosteroidów, stosowanie insuliny, nadużywanie leków przeczyszczających, niedrożność jelit, długotrwałe wymioty, biegunki, a także długotrwałe spożywanie lukrecji. A w jakich pokarmach szukać potasu? Możecie Państwo uwzględnić w swoich posiłkach m.in. takie produkty jak pomidory, banany, fasola, szpinak, suszone owoce, awokado, pomarańcze, orzechy, dynie, soczewice, ziemniaki, brokuły, cukinie czy też produkty pełnoziarniste. I to była ostatnia informacja w dzisiejszym filmie. Jak zwykle dziękuję za Państwa uwagę i jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.